O tym, że środowisko uniwersyteckie stało się celem hejtu, mogliśmy się przekonać podczas ostatniej rektorskiej kampanii wyborczej. Nie tylko akademicy byli zaskoczeni skalą ataków na rektora ubiegającego się o reelekcję. Żenującemu spektaklowi siłą rzeczy przyglądali się wszyscy. Wydawało się, że po wyborach hejterskie harce nie mają już racji bytu. A jednak uczelniany hejter znów się uaktywnił. Kim jest i jaki ma cel? Więcej w artykule Marioli Zaczyńskiej. Łukowska Spółdzielnia Mieszkaniowa wypowiada wojnę wandalom i kieruje apel do mieszkańców, w którym zwraca się z prośbą o czujność i interwencję w razie zauważenia jakichkolwiek chuligańskich wybryków. To reakcja na nasilające się w ostatnim czasie akty wandalizmu. Zarząd spółdzielni zamieścił nawet w mediach społecznościowych wyrok skazujący młodego chuligana na grzywnę. Publikacja ma pokazać, że spółdzielnia reaguje i działa. Jaki jeszcze pomysł na chuliganów ma prezes Łukowskiej SM? Przeczytajcie artykuł Kingi Ochnio. W sobotę 20 lipca MKP Pogoń Siedlce podejmie Chrobrego Głogów w premierowym meczu sezonu 2024-25 pierwszej ligi piłkarskiej. Biało-niebiescy po 6 latach przerwy zdołali powrócić na ten szczebel rozgrywek. Zapytaliśmy 6 osób ze świata sportu i polityki, a zarazem zagorzałych kibiców piłkarskich, o wagę tego awansu i szansę Pogoni na zapleczu Ekstraklasy. Poprosiliśmy też o wytypowanie wyniku inauguracyjnego spotkania z Chrobrym. Co powiedziały zapytane osoby, przeczytacie w artykule Pawła Świerczewskiego. W najnowszym wydaniu Tygodnika Siedleckiego piszemy także o wynikach matur w Siedlcach i Węgrowie. Zachęcamy do lektury i zakupu 28 numeru naszej gazety.